No.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was wszystkich moich widzów. No i co? Na samym początku smacznego Was, Wam też mówię, no, bo za chwilę będzie film taki warsztatowy jeszcze będzie, no tutaj Paweł poopowiada do Majorka, no bo powoli się bierzemy za tego Majorka, no. No i to, to wszystko, no pozdrawiam Was wszystkich, naprawdę.
Otwieramy paletę z ciekawą rzeczą do Majorka. Chyba, zobaczymy, czy to się okaże to, bo ja to tylko na, taki, na zdjęciach widziałem. Drogą zamiany się udało tutaj za inne części.
No,
Otwieraj, zobaczymy, czy zgadniesz, co to jest.
zaraz zobaczymy. Coś okrągłe. Chyba koła zamachowe chyba, albo co, no nie wiem.
Tak. Nie no, śmieję się, tato wie, że to obciążniki, tylko pytanie, czy to... Czy to...
Ho, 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 ho.
A, bo one przykręcone są do palety.
Ale fajne. Chociaż ja, można powiedzieć, ja jeszcze nie widziałem Majorka na, na żywo, żeby to te obciążniki były. Gdzieś tam widziałem na
Czy widziałeś w Lubecku?
w Lubecku.
Wte-, no wtedy, co miał ten Sebastian. Pamiętasz takiego wymalowanego niebieskiego?
Ale tak, to pamiętam, ale że obciążnik był, nie pamiętam.
No. Były. Znaczy ja nie wiem, czy... Ale nie, on wtedy w Lubecku już miał je chyba założone.
Ale to jest kawał ten, ale ładne to są.
No czterdzieści chyba dwa kilo z tego, co Rafał mi je ważył, jeden waży.
No a Miłosz już mówi, bo ja mu mówiłem, on dęba nie będzie stawał już teraz.
Dobra, trzeba będzie je odkręcić i zaraz zobaczymy. Tu od razu zrobiliśmy przymiarkę do felgi jakiejś takiej starej, niemalowanej. No i to będzie raczej to, bo ja się obawiałem, że to może być czasem z ostrówka tego starego. Jak były te ostrówki na bazie czterdzieści jedenaście, to one miały na zdjęciach przynajmniej bardzo podobne te obciążniki. Z tym, że nie wiem, może to były i te same, ale w feldze osiemnastce to trochę inaczej wygląda. Zaraz zrobimy porównanie. Tak generalnie ten obciążnik w ten sposób wygląda. Tu ma takie, za-, no nie zatoczenie, bo to taki odlew jest.
I na nakrętki.
I tutaj jest na takie specjalne śruby. Tutaj muszą być do tego. No i tak to będzie wyglądało. Czy ładne? No ja bym powiedział, że to brzydkie jest <laughs> generalnie.
Piękne. Piękne. Nie, nie, fajne.
Nie, bo na traktorze to szpeci moim zdaniem, no ale fajnie mieć to, bo jest to unikatowe w jakimś stopniu.
Nie, chyba nie będzie.
Yy, przynajmniej mało osób to ma. Możliwe, że, możliwe, że mają to zamonto-, mają to gdzieś, ale nie zamontowane.
Bardzo mało. Mhm.
Bo to jest tak jak z obciążnikami do dwudziestych piątek, tych dwadzieścia pięć A czy dwadzieścia pięć zetorków na tylne koła też, te gwiazdowe to też nie wszyscy to montują. Yy, mi jeszcze w tych dwudziestoczterocalowych to jeszcze się w miarę ten obciążnik podoba, ale już w bocianie takiej podobnej średnicy talerz jest, a względem koła trzydzieści sześć cali to tak wygląda, jakby nie od tego te obciążniki były. A tutaj tak to nawet one będą do felgi, felga będzie niebieska, znaczy już jest, felgi są niebieskie, a obciążniki będą takie w kolorze korpusu, czyli takie kawa z mlekiem.
To także w taki kolor to pójdzie. Może tak, może jak będzie ten, może jak będzie coś będziemy wozić do piaskowania, to się je wypiaskuje i potem przy okazji, bo tam wspominałem na poprzednim filmie, że jak będę składał podnośnik, to ten mechanizm od przełączania będę chciał pomalować na, na etapie składania i potem zamontować już pomalowany, bo tam najtrudniej to później okleić i ewentualnie okleić go w całości już później te dźwignie przy malowaniu całego korpusu, więc może jak kupię farbę, to może od razu wtedy te obciążniki się pomaluje i będzie można je przyłożyć do felgi, zobaczyć, jak to będzie wyglądało.
Kakao, kakao.
E, tu widać, że śruby to muszą być chyba nakrętki takie jak normalnie do kół z zatoczeniem. Trzeba będzie takie śruby, nakrętki starego typu poszukać, to będzie ładnie to tutaj wyglądało. Bo te nowe mogą być trochę za grube, bo one są na większy klucz. To może to tutaj tak nie pasować. No i tyle, także podziękowania dla Rafała za sprawną akcję. Teraz my się musimy wykazać, musimy spakować tutaj rzeczy, które na zamianę idą sprawnie. Akurat wykorzystamy tą samą paletę i, i przesyłka zwrotna pójdzie lada dzień. Także pozdrawiamy serdecznie Rafała. A tutaj dla porównania jest położone na feldze takiej zmasakrowanej z czterdziestki, ale to tylko przymiarka względem średnicy, żeby chociaż po starych zdjęciach zobaczyć, czy to jest szansa, że to w tych K S H czterdzieści pięć to było to samo, czy oni wymyślali jednak coś innego, bo mi się wydaje, że szkoda by było specjalnie jako obciążnik wymyślać coś, odlewać inne i może to stosowali te obciążniki. Nie wiem. Może się to rozjaśni gdzieś tam. Ale tutaj do tych szesnastek to tak ładnie to nawet przylega. Ciekawe tylko, będę musiał gdzieś popytać kolegów z Czech, może ktoś będzie miał na wzór oryginalny takie śruby, żeby nie trzeba było tutaj się znowu zastanawiać teraz, jakie długie te łby mają być. Jakby były oryginalne, to by było od razu można dorobić takich osiem sztuk i by sobie już czekały na rozwój sytuacji. Wieści z majorkowego frontu. A więc w dalszym ciągu trwa segregacja. Dlaczego segregacja? No bo mamy trochę części e, używanych, mamy też trochę nowych, ale nie mamy tak wszystkiego nowego, żeby zamontować wszystko nowe. Więc staramy się wybrać z tego, co jest i stwierdzić, co montujemy nowe, co nie. E, wałek atakujący niestety nie mamy nowego. Najlepiej ideałem to by było wymienić wałek atakujący, wałek główny i wałek sprzęgłowy. E, to byłby ideał wtedy. Głównie chodzi o to łożyskowanie. Jeśli nie, to go zregenerujemy. Na razie mam wybrany taki najładniejszy wałek ataku, e, bo one w tej chwili jakoś zniknęły z, z, z rynku, mam wrażenie. Albo źle szukałem, muszę jeszcze raz poszukać. E, mechanizmy różnicowe mamy w zasadzie cztery. Te, które tu widzicie, plus jeden nowy, tylko że w nowym nie ma satelit z kolei. Jest cały kosz nowy i nowy talerz i koło atakujące.
Ale spróbujemy wybrać z tego, co tu jest. Ten jest taki teoretycznie na razie w najlepszym stanie mechanicznym, aczkolwiek z nalotem rdzy. Ten pracował i on ma tutaj wyszczerbione. O, tu widzicie ząbek. Tu gdzieś jeszcze takie są. No ma generalnie swoje braki, do tego jest luźny na nitach. Luz na nitach to nie jest problem, bo się by zanitowało od nowa, ale... No ale yy, sworznie satelit są luźne w tym, w koszu. Z tym też można by było sobie poradzić. Yy, ale do tego jeszcze jest dość duży luz tutaj na satelitach, na kołach koronowych. Ten z kolei yy, tutaj ma fajne yy, koło. Troszkę ma luzy większe w środku na kołach, no ale ktoś już zaspawał satelity. To nie jest tragedia. To mogłoby generalnie pracować. Nawet jak ma być luz, to lepiej, żeby było tak zrobione. Więc, więc to mówię, to nie jest tragedia, ale zobaczymy jeszcze co z tym. Bo gdyby nam się udało na przykład zamontować ten, to może niekoniecznie będziemy montować ten nowy, cały mechanizm, gdzie i tak satelity, wszystko będzie stare, więc raczej, raczej bym wolał zamontować, zamontować taki działający. Albo ewentualnie, no mówię, nowy, a satelity zostawimy stare. Satelity nie są aż takim problemem, jednak tutaj koło talerzowe z atakującym, wiadomo, podczas jazdy najwięcej może generować hałasu. No ale to wszystko spróbujemy zweryfikować. To jest w zasadzie tylko nasza praca, tylko albo aż, więc nawet gdybym miał to wrzucić i sobie spróbować poustawiać, zobaczyć, co się będzie działo, to też nie ma aż takiej tragedii. Zawsze można wrócić, a chodzi mi po głowie po prostu złożenie tego drugiego tylnego mostu, ewentualnie na nowych częściach. I skoro ten ciągnik ma być, to nie jest tak, że my go składamy z byle czego, bo, bo to ma być no, tutaj zweryfikowane jak najlepiej, bo nawet chociażby same zwolnice, pochwy, to wszystko tu idzie praktycznie jak nowe, ale więc to nie jest tak, że, że, że to chcemy złożyć byle było. Nic się tutaj nie zmieniło u nas, natomiast no, chciałbym to tak z racji tego, że tych części jest prawie na dwa ciągniki mechanicznie tutaj te tyły, to chciałbym to tak jakoś porozdzielać, żeby to nie było tak, że jeden będzie z najlepszych, a do drugiego zostaną śmieci, tylko żeby to w obydwu można było wykorzystać. A być może ten drugi tylny most kiedyś będzie albo na sprzedaż, albo może już nawet zrobiony, albo na wymianę za jakieś inne, inne części. No zobaczymy, bo wiadomo, że w naszym przypadku no też nie mamy takich możliwości, żeby mieć po kilka jednakowych ciągników, więc docelowo na pewno jakieś roszady będą musiały być wprowadzone, jeśli się okaże, że na przykład byłyby prawie dwa majorki albo, albo na przykład zetorki dwadzieścia pięć będą kilka w tej samej wersji, ale to zobaczymy, to jeszcze długie, długie lata przed nami.
A przynajmniej miesiące. Więc tak wygląda weryfikacja. Zaraz to rozbieram. Zobaczymy, co w środku siedzi, jak wyglądają satelity i będziemy decydować. Bo gdybym miał, tak jak mówię, gdybym miał zakładać nowy, nowy atak i, i ten, to już nie będziemy nitować raczej na tym, tylko pewnie na tym nowym koszu byśmy zanitowali. A jeszcze nie wiem w sumie, bo będę chciał w miarę możliwości jak najwięcej tutaj z tatą Wam podsuwać pomysłów, co pasuje, co nie pasuje. E, czyli czy coś można z sześćdziesiątki na przykład dopasować. No to, co nam się uda gdzieś tu wyłapać, nie mówię, że wszystko, bo też no aż tak wszystkiego nie jesteśmy w stanie z każdego modelu, bo tu niektóre elementy z Zetora pięćdziesiąt jedenaście pasują. No ale też nie mamy możliwości, wiecie, wszystkiego kupić i tutaj przymierzać. Więc, więc no jakby postaramy się to, co uda nam się wyłapać, to postaramy się podpowiedzieć, co można ewentualnie, jak sobie z czym poradzić. Nie wiem właśnie jeszcze satelity, jak rozbiorę, to zobaczymy, będę chciał porównać, czy może przypadkiem pasują z sześćdziesiątki. Jeszcze hmm, powiem, że przed rozpołowieniem tego ja już odkręciłem, ale jeszcze nie rozłożyłem dwóch połówek. Zwróćcie uwagę, czy macie oryginalne oznaczenia. Numer do numeru powinien być, tego nie powinno się zamieniać, bo tak to było obrabiane. Ewentualnie jak nie ma, no to sobie sami poznaczcie. Ja tutaj sobie jeszcze dodatkowo punktakiem poznaczyłem sworznie satelit, żeby one trafiły w to samo miejsce. Gdyby na przykład zostało to w komplecie, tak jak już tutaj było. No i będę ostrożnie też rozbierał, żeby mi się satelity gdzieś tam coś nie pomieszały, czy koronki oczywiście. I co? Jeszcze przy okazji powiem, bo kiedyś pamiętam, że dużo zapytań było, jak żeśmy robili film o tym. To nie jest tak, że gdybyśmy na przykład, to tak jak z korbowodami, ktoś pyta, konkretnie o korbowody kiedyś pytał, że jak ma numery na korbowodach i na przykład brakuje mu stopy numer osiem sześć trzy, tak jak jest tu, to jak znajdzie stopę numer osiem sześć trzy, to to będzie pasować. Nie. To nie o to chodzi. To nie jest tak, że to było tysiąc czy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tych i ktoś to dopasowywał i składał. Nie, to po prostu są numery, one raz na ileś tam mogą się powtórzyć, ale małe prawdopodobieństwo jest przy takiej dużej numeracji, żeby na jednym warsztacie w jednym czasie było dwa mosty na przykład o takim samym numerze. Więc to, to tutaj o to chodzi, a nie o to, że na przykład, bo to też nawet ogłoszenie kiedyś takie było chyba, że ktoś szukał jakiejś części takiej właśnie parowanej po numerze drugiej połówki. Także to jest to. Na tym drugim pewnie będzie inny numer. O ile jest gdzieś. Ale generalnie te oryginalne, fabryczne rzeczy z reguły takie numery miały. O, tu jest, o, tu jest jeszcze większy numer, zobaczcie. trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt osiem. Też się zgadza. A na tym zaspawanym A na tym zaspawanym dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt dziewięć. Także widzicie, tak to jest, tak to wygląda. Pytacie czasami, czy używam tego klucza. Używam. Tak przy stole to jest dla mnie najwygodniejsze, wygodniejsze jak akumulatorowy, bo nie muszę nigdy dbać, żeby był naładowany. A moc ma wystarczającą i na tyle jest poręczny, że tak o, jak przy stole coś się demontuje, to moment bzyt, bzyt i rozkręcone. Na pierwszy rzut oka nie ma tragedii tutaj, ale wiadomo, dopiero po umyciu tego wszystkiego, bo czasami ten brud, a jest go tu sporo, to powoduje, że się wydaje, że nie ma luzów, a jak się wszystko wymyje, to się to wszystko dopiero okazuje. Więc to dopiero będzie zweryfikowane. Ja sobie to postaram tak zrobić, żebym tu nic nie pozamieniał. No, widzicie, ile tu rdzy i wszystkiego. Tym razem znowu wiertarka w użyciu. Jedna zwolnica u nas jest na śrubę M szesnaście, a nie M czternaście, jak to z reguły w Majorku. Mówiąc szczerze, nie mam pewności, bo to bardzo profesjonalnie jest zrobione w tej, w tej zwolnicy, te gwinty. Być może czternastki były już zerwane i ktoś to po prostu fachowo rozwiercił i nagwintował. No ale teraz, żeby zmontować z tymi pochwami, te pochwy nie wiem, czy są nowe, ale wyglądały jak nowe. One są tutaj otworami przystosowane pod M czternaście. Ja tutaj chcę zamontować po trzy śruby pasowane, z tym, że tutaj będą właśnie no M szesnaście z sześćdziesiątki zastosowane. No i trzeba otwory na siedemnaście milimetrów tutaj rozwiercić i ta wiertarka też się tutaj fajnie sprawdzi. Założyłem już ten zbiorniczek sobie, on jednak tutaj miał być. Ja go źle zainterpretowałem, te otworki. Tutaj są śrubki, po prostu były wkręcone, ja ich nie wykręcałem, bo nie spodziewałem się, że to jest do tego. Dopiero później gdzieś tam się poprzyglądałem. Natomiast no, przy tym wiertle tego typu to w zasadzie to tutaj no, nie widzę, żeby miało zastosowanie większe dla mnie, wobec czego przy tych trepanacyjnych owszem. No ale założyłem sobie, zalałem takim olejem do wiercenia, takim jak stosowałem tam. Zobaczymy, jak będę następnym razem tym trepanacyjnym wiercił. Na razie mam bardziej robotę na takie wiertła. Także tu muszę rozwiercić w ten sposób. I sprawdzę jeszcze tamte pozostałe otwory, czy też na szesnaście nie trzeba będzie rozwiercić. Podejrzewam, że trzeba będzie. Także tu robię siedemnaście otwór, a w pozostałych trzech szesnastki.
Jak widzicie, mamy zwolnicę tutaj na stole. Zwolnica jest już skręcona, aczkolwiek jeszcze nie, do, nie tak na maksa, z uwagi na to, że tu jeszcze przyjdą zabezpieczenia te blaszki, ale muszę je dorobić, wobec czego jest to tak skręcone na razie, żeby dobrze siadła zwolnica razem z pochwą. W tej chwili składam prawą stronę. Są tutaj zastosowane trzy śruby pasowane, no i trzy śruby zwykłe, ale M szesnaście to jest ta zwolnica, która tą przeróbkę musiała mieć dokonaną. Półoś mam tutaj naszykowaną. Uszczelniacz czterdzieści pięć na sześćdziesiąt, yy, tak, czterdzieści pięć na sześćdziesiąt dwa. Ja mam akurat na dziesięć, choć tu powinien być na dwanaście. No ale mi się udało kupić na dziesięć już kiedyś i tak to zostało, aczkolwiek mm, trzeba tu być ostrożnym, bo ja już też y, chwilami zwąt-, zwątpiłem co jak, z uwagi na to, że są różne typy półosi chociażby. Tu taki jeden z przykładów mam naszykowane, żeby Wam pokazać. Jedna półoś jest, widzicie, taka jakby krótsza. Znaczy nie jakby, bo ona jest krótsza, jakiś tam niecały centymetr. Nie ma w ogóle nacięć na rowki, na segery, tak jak tutaj, więc takie, takie różnice bywają. Ta jest jeszcze tutaj tak stoczona, ta jest po całości idzie gruba, więc są tutaj pewne, pewne takie różnice, więc katalog części mnie tutaj też parę, w paru sytuacjach lekko oszukał i tak jak kiedyś jakieś tam były nieścisłości na tym filmie, chyba porównawczym, czterdzieści majorek, coś takiego, to, to tutaj no, ten katalog czasami nie jest taki stuprocentowo, nie można mu zaufać. Może dlatego, że są różne wersje, bo tu akurat jeśli chodzi o półosie, to katalog tego nie precyzuje dokładnie, tylko podaje, że są różnice w obudowach zwolnic, natomiast nie podaje, no tam nie ma tak konkretów podanych, wiecie, jakichś tam długości, wymiarów i tak dalej, nie? Są różnice tylko. I tak jak na przykład łożyska tutaj, które przychodzą sześćdziesiąt trzy zero dziewięć, katalog podaje, że zewnętrzne łożysko powinno być sześćdziesiąt trzy zero dziewięć N. No takie są, takie są tutaj niuanse różne. Ja zaraz sobie łożyska osadzę i zacznę montaż dalszy od tego, że włożę półoś.
Dekielki, wszystko mam naszykowane, więc zacznę od montażu właśnie półosi. Tu trzeba bardzo ostrożnie postępować, żeby tego uszczelniacza nie uszkodzić. Nie wiem, czy ja to powiedziałem, to powtórzę jeszcze raz dla pewności. Uszczelniacz montujemy, nie trzeba tego rozmontowywać. Już kiedyś, jak był film o składaniu zwolnic od czterdziestki, możecie sobie do tego wrócić. Nie trzeba tego rozmontowywać. No u mnie było to luzem, ale, ale wolałem sobie to najpierw tu dopasować i skręcić. Ten uszczelniacz można tędy zamontować sprężynką w stronę zwolnicy, czyli tak jak teraz stoi zwolnica z pochwą, to sprężynka jest tu od spodu, nie? Czyli te napisy na uszczelniaczu macie widzieć tu, bo zawsze się daje sprężynką w stronę oleju, a olej będzie w zwolnicy. Tutaj w tej części w pochwie nie ma w ogóle oleju. Także tak trzeba robić i trzeba zwracać uwagę, ostrożnym być jak się wkłada tą półoś, żeby tego uszczelniacza nie wybić niechcący albo go nie, nie uszkodzić tej wargi, no bo nie będzie tam szczelności, a to jest istotne z uwagi później. Chociaż tutaj powiedzmy największym ryzykiem byłoby to, że przedostawałoby się olej tutaj do pochwy, no i byłoby go coraz mniej w zwolnicy, bo tak naprawdę tu jeszcze szczękotrzymacz chroni dość dobrze to przed, przed zanieczyszczeniem szczęki i tak dalej, bo tu jest jeszcze dodatkowe łożysko w szczękotrzymaczu, ale o tym będzie dalej. Więc tutaj sześćdziesiąt trzy zero dziewięć łożyska zaraz montuję i wkładam półoś, od tego zaczynam. No ja mam uszczelniacz już przesmarowany w środku tawotem, żeby się ładnie tu prześliznęło. Tak, jeszcze tu jest troszkę mniejsza średnica, ale tak dla bezpieczeństwa, że tu są zadziory, żeby nie uszkodzić tej wargi, to sobie tak owijam, bo ten uszczelniacz on dopiero tutaj będzie uszczelniał, prawda? Więc, więc tak to, tak to tutaj sobie robię. No i zaraz wkładam. Tu już sobie taśmę można odkleić w tej chwili. Teraz uszczelka, pokrywka i tu będzie miał, będę miał już tu gotowe i możemy się zająć dołem. Jak pokrywka już zmontowana, chociaż w moim przypadku to jest tak tylko tu teraz złapana, bo ja jeszcze zawsze daję masę Reinz, Victor Reinz, tą niebiesko-białą taką, ale znaczy niebiesko-biała opakowanie, bo masa jest czarna, taka grafitowa. Ale teraz akurat mi się skończyło, więc przyłapałem sobie tak pokrywkę i zabieramy się za wał koła. Tutaj montujemy uszczelniacz. Oryginalnie jest osiemdziesiąt razy sto razy trzynaście. W moim przypadku jest siedemdziesiąt osiem z uwagi na to, że ta powierzchnia miała już tu wżery i jest przetoczona pod, właśnie pod ten, pod mniejszy uszczelniacz. Także tutaj w razie gdyby się na przykład okazywało, że jest naprawdę kolejne zużycie, kolejne i tak dalej, to żeby tego nie staczać w nieskończoność aż tak mocno, żeby dojechać do, do tego, bo tu musieliśmy zebrać dwa milimetry ze średnicy, żeby no, na uszczelniacz taki dostępny. Więc tu w przyszłości można na przykład delikatnie stoczyć jeszcze raz, a później, gdyby się chciało jeszcze raz regenerować, to można na przykład tulejkę wprasować. No jest kilka rozwiązań. Także zaczynamy od tego, że musi być uszczelniacz i tą pokrywkę. Ja sobie tu przesmaruję smarem, tak jak zwykle, ten uszczelniacz i musimy ją włożyć tu od góry, żeby dopiero montować łożysko, żebyśmy tego nie zapomnieli. To jest dość ważne. Ta uszczelka będzie pasowała od sześćdziesiątki, z zestawu od sześćdziesiątki, natomiast ta jest mniejsza i musimy niestety dorabiać. Tutaj do Majorka w międzyczasie, jak szukaliśmy części, to nawet już teraz nie wiem przy której okazji udało się kupić między innymi e, nowy mechanizm różnicowy, tylko że ja w pierwszej chwili on był taki zasyfiony, jakieś papiery jeszcze miał wypchane. E, w pierwszej chwili myślałem, że brakuje mi koła atakującego do tego mechanizmu. A ten kosz cały był zanitowany, no i skręcony oczywiście. Jeszcze nawet podkładki, śruby i podkładki nie zaginane nigdy. E, I to koło było tutaj w środku. Ja na to nie zwróciłem uwagi, e, więc, bo nie było tutaj satelit, a nie osi satelit. Więc teraz po rozebraniu tutaj miałem dylematy różne, co montować, chociaż w zasadzie mamy jeden dość dobry mechanizm, bym powiedział nawet bardzo dobry komplet, e, tylko że on niestety ma minimalny, no wałek atakujący zostaje stary e, najprawdopodobniej, no i minimalny luz jest na tym wałku atakującym e, i myślę, że to nowe koło się tutaj lepiej, e, lepiej sprawdzi, bo po prostu to nowe jak siądzie, to faktycznie czuć, że siedzi dobrze. E, Więc gdyby był nowy wałek atakujący, to możliwe, żebyśmy założyli tamten drugi zestaw. Także tak to się prezentuje. I jeszcze tutaj oczywiście trzeba to trochę doczyścić, tam wypolerować. Jeszcze resztę to jest tak z grubsza teraz wyczyszczone z tej konserwacji. No i montować środek łożyska na zewnątrz i mechanizm różnicowy cały byłby już praktycznie gotowy do, do zamontowania w ciągniku. Ja już mam tutaj bieżnie łożyskowe osadzone. Warto pamiętać, żeby tutaj dokładnie przyglądać się temu, żeby te bieżnie osadzić do końca, bo potem dokręcimy wał koła, wydaje nam się, że siła jest odpowiednia, a po jakimś czasie na przykład łożysko jeszcze siądzie i się okaże, że nie bardzo.
i nam się poluzuje ta nakrętka, to niezbyt bezpieczne tu w tym wypadku jest. Koło zębate, ono ma z jednej strony taki dłuższy wypust, tu akurat od dołu jakby, i tym dłuższym wypustem w stronę koła, czyli tutaj w tą stronę wsuwamy, w stronę koła tylnego. Zresztą pewnie jeszcze nie raz się powtórzę, że to już jest większość podana przy składaniu tych do czterdziestki. Tu w zasadzie się niczym oprócz gabarytów w zasadzie nie różni, no i łożysk. No i teraz czas na wał koła, ale tu jeszcze sobie muszę odtłuścić tę powierzchnię, założyć od razu uszczelkę, bo to od razu musimy przykręcić. A jak to włożymy, to dopiero zostanie jeszcze ostatni etap po drugiej stronie od wewnątrz. Tu jeszcze jest ważne, żeby nie zapomnieć o tym segerze tutaj na wale koła. I teraz, jak już mamy z tamtej strony zmontowane, skręcone, wkładamy najpierw tą wkładkę, tylko zwracam uwagę, żeby nam tam ładnie trafiła ta sprężynka. Dociskamy tym i jak już będziemy mieli to wsunięte, to oczywiście łożysko montujemy trzydzieści dwa dwieście jedenaście tutaj od góry, tą drugą część, i możemy podkładać podkładki i zakręcać nakrętkę. Mamy wszystko zakręcone, zabezpieczone, to e, możemy pokrywkę zakładać. Nie zaszkodzi tego skontrolować, jak już macie gdzieś tam ten. Ja też nie będę skręcał na silikon, tylko sobie sprawdzę, jak już traktor stanie na kołach, to sobie jeszcze to skontroluję. Nie zaszkodzi zamontować na klej, niektórzy nawet to spawarką lekko cykają. Akurat w tym momencie nie do końca się tutaj będę wyśmiewał z tego sposobu, bo akurat te wały koła w nowszym typie mają dłuższy gwint, można założyć dwie nakrętki, zrobić kontrę, ta pokrywka wtedy tutaj jest taka wyższa, jest to troch, troszkę lepiej. No to jest jednak, chodzi też o bezpieczeństwo, więc akurat tutaj to się jakoś specjalnie nie będę z tego spawania tutaj wyśmiewał, bo w sumie z jednej strony wcale nie jest to takie głupie, żeby sobie to nie zaspawać tak, żeby potem był problem, ale tak delikatnie cyknąć, jak ktoś ma bardzo duże obawy, jak już ma wszystko sprawdzone, to też nie jest takie, yy, takie złe. No i ja mam jedną zwolniczkę gotową, jeśli chodzi tutaj o dół. No jeszcze mi pozostaje tu zabezpieczenie tych śrub, ale to muszę sobie blachy podorabiać, bo niestety no nie znalazłem takich, żeby pasowały gotowe. Więc teraz będę się brał za hamulce. Ja już jestem na etapie tutaj hamulców. Cylinderek mam już założony. My używamy tych cylinderków Fragoków. W zasadzie nie mieliśmy problemu nigdy z, z tymi cylinderkami. No tak niektórzy pytają, co używamy.
Z tym, że no przed montażem rozbieramy, zawsze je smarujemy. Tym razem kolega mnie tutaj namówił, pozdrawiam Adama, na taki smar firmy Wirt. No zobaczymy, jak to się tutaj sprawdzi. Mam nadzieję, że nie będę musiał się nad tym zastanawiać, czyli się sprawdzi. <laughs> I co ważne, zawsze też cylinderki przed montażem ściskamy do takiego położenia, żeby one się tutaj symetrycznie zeszły. To też nie jest, nie może być tak, że wiecie, jeden cylinderek przesunie wam się, one będą razem, czoło do czoła, ale przesunięty jeden będzie na krawędź i drugi po prostu, gdzie ciśnienie będzie dawało w, w o-ring czy coś, tylko muszą być symetrycznie ściśnięte i no i tyle. Zaraz montuję szczęki, sworznie, wrzucam bęben. No i ta, ta półoś by była w zasadzie skończona. Tu sobie napisałem sprawdzić, z uwagi na to, że też, wiecie, na stole to jest trochę inna, inna bajka. Później sobie tu odkręcę ten dekielek jeszcze na, jak już będzie wszystko zmontowane i będę mógł sobie to jeszcze skontrolować, to nigdy nie zaszkodzi. Taka, te, taka, że tak powiem, wzmożona tutaj czujność, jeśli chodzi o to. No i za chwilę, jak to skończę, to drugą zwolnicę biorę na stół. No i już mam prawie zamontowane, tylko zostały mi te bolczyki, żeby je tutaj zamontować, wsunąć. Ja to robię w ten sposób, że zakładam cylinderek, szczęki ze sprężynami są zmontowane dwie. Przekładam je tutaj, one bardzo łatwo się wtedy lekko dość wkładają. Jak już mam je na miejscu, wkładam sworznie, zaraz je będę jeszcze zabezpieczał, a później robię coś takiego po jednej i po drugiej stronie, żeby włożyć te bolczyki. Uważać na palce oczywiście trzeba, ale uważam, że to jest dużo prostszy sposób niż wkładanie tego męczenie się za jednym zamachem. Tutaj mamy pokrywę pompy hydraulicznej z Majorka. Tutaj wszystkie elementy zdemontowane. Pompa była wymieniona na hydrotor Tuchola. Prawdopodobnie, jeśli dobrze odczytuję, dwa tysiące jedenasty rok. Więc pompę spróbujemy ją, przejrzymy i ona by została. E, tu wszystko do wyczyszczenia. Tutaj ten dekielek jest zdejmowalny, tak jak to w Zetorach. Ja nie do końca rozumiem, co autor miał na myśli, mówiąc szczerze, z uwagi na to, że to i tak tego dekla się nie da od spodu odkręcić, bo on w zasadzie oprócz jednej śruby, która ściska bezpośrednio pokrywę, to pozostałe sześć śrub to i tak trzymają yy, tą przekładnię i trzymają pompę, więc od spodu się tego i tak nie odkręci.